Pokazujemy, jak to wyglądało. Film mogą Państwo znaleźć na naszym portalu. Do wypadku doszło w, w afgańskiej miejscowości Szarana, gdy pilot wykonywał manewr nazywany nawrotem do celu, maszyna uderzyła w ziemię. Obaj piloci przeżyli. W ten sposób armia amerykańska straciła trzydzieści osiem milionów dolarów. Proszę wejść na T V N dwadzieścia cztery kropka p l, tam filmik, którego proszę.
Wspólnie polecamy. Mateusz Sosnowski za dziś. Bardzo dziękuję. Trzy karabiny maszynowe i siedem granatów. Taki arsenał znaleźli w przesyłce pracownicy jednej z firm kurierskich w Warszawie. To było dużo. Była ewakuacja i interwencja policyjnych pirotechników, aż okazało się, że karabiny i granaty nie stanowią zagrożenia, bo mają służyć do dekoracji. Tak w każdym razie mówi nadawca paczki. Sprawą zajęła się Marta Kloc. Ciekawa dekoracja, siedem granatów i trzy karabiny. Co dalej z taką przesyłką?
Musi popić sobie.
Wstępne ustalenia policjantów, że broń rzeczywiście nie stanowiła zagrożenia dla zdrowia i życia ludzi i mogła być wyłącznie rekwizytem, czy może było inaczej. W tej chwili trwa postępowanie, które ma na celu ustalić okoliczności. Sprawdzają dokładnie jej zawartość i wtedy ocenią, czy ta trafi do adresata, czy może zostanie skonfiskowana. I nawet